Nazywam się Krzysiek i mam 35 lat. Mieszkam we Wrocławiu i od jakiegoś czasu szukałem czegoś, co przywróci mi z powrotem moją pewność siebie. Mniej więcej około 30 zacząłem tracić włosy, a razem z nimi mój uśmiech i pewność siebie. To zaczęło mnie niepokoić. Zawsze uważałem się za osobę zdecydowaną, która wie, co robi, jak się zachować i jak dobrze wyglądać. Kiedy zaczęły mi wypadać włosy, zacząłem czuć się źle. Byłem u specjalistów medycyny estetycznej, u różnych specjalistów od włosów, ale tak naprawdę każdy tydzień kończył się z innym nakryciem głowy i chociaż czułem się modnie, to jednocześnie, no cóż, zakrywałem się. Tak to właśnie było. No i tak zacząłem sprawdzać, czy są jakieś postępy w dziedzinie wzrostu włosów, czy wymyślono coś bardziej skutecznego i wiarygodnego niż to, co już sprawdziłem. I w końcu trafiłem na stronę Marty, która nazywa się Hair Clinique. Obejrzałem zdjęcia tego, co ona robi i zacząłem drążyć temat głębiej i głębiej i pomyślałem sobie, wow, ta dziewczyna jest całkiem niezła. I przypomniało mi się, jak kiedyś robiłem sobie sesję zdjęciową, gdzie make-upistka cieniowała mi głowę ponad czołem, żebym dobrze wyglądał i pamiętam, że na zdjęciach ten sposób dawał dobry efekt. I kiedy zobaczyłem pracę Marty, pomyślałem sobie, dobra, to jest coś w stylu tego cienia, taka iluzja włosów. Może to zadziała na całej głowie i sprawi, że znowu poczuję się komfortowo? Więc obejrzałem jej stronę i przeczytałem wszystkie informacje na temat jej pracy. Niektóre z nich były bardzo szczegółowe i pomyślałem sobie, że to jest nowe rozwiązanie, to jest to, czego szukałem i że koniecznie trzeba z tego skorzystać. I dlatego się tutaj znalazłem. Tak. Jak patrzę teraz w lustro, to jestem bardzo zadowolony. I to jest tylko po drugiej sesji, a jeszcze będzie jedna. Jeszcze nie jest zakończone, a już robi wrażenie. Ale od kilku dni, kiedy jestem sam i mogę się na sobie trochę bardziej skupić, zaczynam sobie uświadamiać, jak dobrze to może wyglądać. Kiedy popatrzę na swoją głowę, myślę, że mógłbym wrócić do czasu, w którym jeszcze miałem włosy i jak sobie o tym pomyślę, to od razu czuję się lepiej. Przed zabiegiem praktycznie doszedłem do momentu, w którym już nie chciałem się oglądać w lustrze, bo obawiałem się tego, co w nim zobaczę. A teraz tak już nie jest. I to wszystko tak naprawdę przez zabieg mikropigmentacji wykonany przez Martę.